No to powiedz mi teraz, Rita, ponieważ już bym bardzo chętnie zabrała Wojtka na basen. Od którego miesiąca życia mogę dziecko zabrać na pływalnię?
No robi się ciepło, więc jakby pogoda sprzyja, pomysł bardzo dobry. Ja jestem zawsze za pływaniem. Natomiast yy, to zależy od dwóch czynników. Trochę od wieku, no bo najlepiej od trzeciego miesiąca życia, ale zdążyć przed szóstym miesiącem życia, dlatego że dziecko w wieku sześciu miesięcy już ma dużo w sobie lęków. Już może go przestraszyć sama atmosfera basenu, mamy już lęk separacyjny, ro- rozpoznaje obce osoby, a będzie instruktor i będą inni uczestnicy. Także najlepiej jest to zrobić między trzecim a szóstym miesiącem życia, bardziej nawet może piątym. Natomiast drugą, drugim bardzo ważnym czynnikiem jest dobra stabilizacja główki. Czyli na przykład, jeśli mamy maluszka, który ma trzy miesiące, ale jednak nie do końca sobie radzi z tą główeczką, to jeszcze chwilę się wstrzymać, a najlepiej skonsultować, no bo trzymiesięczniak już powinien stabilnie trzymać główkę.
Mhm.